To jest poważna sprawa.
Ale problem z tym, że mrożenie szkodzi zarodkom? Tak, jeden z najbardziej kontrowersyjnych tematów wokół in vitro to jest mrożenie. Mrożenie zarodków, mrożenie nasienia, mrożenie komórek jajowych. Po co tak naprawdę się mrozi ludzkie gamety? Czy to jest w ogóle potrzebne?
Można odpowiedzieć bardzo krótko, jednym zdaniem. Przede wszystkim po to, żeby było taniej. To jest pierwsze. Ale nie zawsze. Dlaczego tak?
Ale w jaki sposób taniej?
W jaki sposób taniej? Już tłumaczę. Kiedy mrozimy żywność? Kiedy chcemy ją w jakiś sposób zabezpieczyć? Czyli zachować na potem. Jak jej mamy za dużo na dzisiaj. Jeśli mamy wystarczająco na dzisiaj, to robimy na świeżo, a resztę robimy, zamrażamy. I tutaj jest podobna historia. Natomiast co my uzyskujemy w programie in vitro? Uzyskujemy więcej oocytów niż w naturze, czyli komórek jajowych. W związku z tym mamy 6, 8, 10 komórek. Później możemy mieć z zapłodnienia tych komórek powiedzmy kilka zarodków, a transferować możemy jeden. Czy musimy? Nie, ale zdrowy rozsądek i wiedza medyczna i doświadczenie przemawia do nas, że powinniśmy ograniczyć liczbę transferowanych zarodków najlepiej do jednego, bo wtedy unikamy ciąż mnogich. Ciąże mnogie, obojętnie jak uzyskane, czy w sposób naturalny, czy po stymulacjach, czy po programie in vitro, są od razu z definicji ciążami wysokiego ryzyka.
I to się równa tak, że mamy jeden zarodek, to będzie ciąża pojedyncza, jak dwa, to duża szansa, że ciąża mnoga, w sensie podwójna, a jak trzy, to...
Biologicznie może z jednego zarodka powstać ciąża bliźniacza bądź trojacza, nawet czworacza, ale zdarza się to rzadko, bardzo rzadko. Natomiast jeśli transferujemy 2, 3 zarodki, prawdopodobieństwo uzyskania ciąży mnogiej jest dużo wyższe. Lepiej zrobić jest dwa transfery, przy czym zakładamy, że na przykład pierwszy się nie powiódł pojedyncze, z pojedynczym zarodkiem, niż mielibyśmy uzyskać ciążę bliźniaczą i mieć z tego powodu kłopot później z urodzeniem zdrowych dzieci.
Czyli nie tylko taniej, ale również bezpieczniej
Zdecydowanie, zdecydowanie bezpieczniej.
jest zamrozić.
Tak, i to jest takie, to też często pacjentom tłumaczę właśnie w podobny sposób w trakcie wizyt, gdzie dlaczego jeden? No bo panie doktorze, myśmy mieli 6 transferów już i nie uzyskaliśmy ciąży. No i to jest kwestia teraz bezpieczeństwa. Tu rozmawiamy o bezpieczeństwie. Czy warto wydać pieniądze na dodatkowy ewentualny transfer, jednak zachowując bezpieczną ciążę pojedynczą? Moim zdaniem warto, bo ewentualny transfer to jest około 3000 zł 2,5, 3, tyle mniej więcej koszt transferu jest zamrożonego zarodka. Natomiast gdyby doszło do ciąży mnogiej, to albo nie donosimy żadnego dziecka, czyli nie będziemy w ogóle mieć dzieci z tej puli zarodków, albo na przykład będziemy mieli ogromne kłopoty w czasie ciąży. A nie daj Boże, jeśli z powodu tylko i wyłącznie ciąży mnogiej będziemy mieli powikłania wcześniactwa i będziemy mieli chore dzieci. Mrozimy wtedy, kiedy mamy albo za dużo komórek jajowych, albo za dużo embrionów, które zachowały potencjał do dalszego rozwoju. Mówimy o takich zarodkach, kiedy mamy zarodek pięciodniowy w formie blastocysty. No i jeśli mamy taki dobry zarodek, to embriolodzy uznają, że te zarodki mają cały potencjał rozrodczy zachowany, żeby po rozmrożeniu podjąć dalsze etapy podziałów i uzyskać prawidłową ciążę.
No tak, wszystko fajnie, no ale to mówimy teraz o tej procedurze in vitro, tu i teraz, no ale przecież te zarodki zamrożone będą przechowywane przez następne 5, 10, być może 20 lat. No czy w ogóle czy mrożenie nie zaszkodzi tym zarodkom? Co się z nimi stanie?
No to bawimy się tutaj teraz. Jest to problem. Absolutnie i to jest poważna sprawa.
Ale problem z tym, że mrożenie szkodzi zarodkom, czy problem z tym, co z nimi zrobić?
Nie. Okazuje się, że mrożenie nie wpływa tak naprawdę. W badaniach wykazano, że ciąże uzyskane po zamrożeniu zarodków rozwijają się tak samo jak ciąże ze świeżego zarodka. Jedyne, co wykazano, i to są badania skandynawskie z ostatniego roku bodajże, że należy dążyć jednak mimo wszystko do transferu świeżego zarodka pierwszego tego, które mamy, ponieważ częściej się zdarzają większe masy płodów u takich ciąż uzyskanych z mrożonych zarodków i częściej dochodzi również do powikłań w ciąży w postaci nadciśnienia, rzucawka, z tym związane mogą być dodatkowe kłopoty w przebiegu ciąży. Ale skuteczność transferu świeżego i mrożonego jest bardzo zbliżona, podobna, prawie taka sama. To tylko zależy od grup badanych.
Czyli możemy założyć, że takie zarodki mogą być przechowywane bardzo długi okres, wiele lat i są przechowywane.
Tak, i są przechowywane, I jest to problem dla pacjentów, dlatego też pacjenci powinni poruszać te sprawy w momencie, kiedy decydują się na ilość zapładnianych komórek jajowych. Ja bardzo często z pacjentami na ten temat rozmawiam. No to jest sprawa indywidualna, zależy w jaki sposób pacjenci podchodzą do swojego problemu, jak długo się leczą, ile wykonali wcześniej prób. Trzeba pamiętać również, że my możemy w sytuacjach, kiedy pacjent na przykład nie akceptuje zamrażania zarodków, bo są takie pary,
No właśnie, co się dzieje w takiej sytuacji?
my możemy zrobić program in vitro również na jednej komórce na cyklu naturalnym. I ja w swojej historii medycznej mam kilka takich ciąż uzyskanych w sposób naturalny, w sensie naturalny, za pomocą in vitro, ale na komórkach uzyskanych w cyklu naturalnym, bez stymulacji, tylko w odpowiednim momencie pobieramy tą komórkę z jajnika i mamy jedną komóreczkę, zapładniamy ją tak jak w życiu.
Jesteście na kanale Kliniki Bocian. Znajdziecie nas w największych miastach w całej Polsce. Jeżeli interesują Was szczegóły, zajrzyjcie na naszą stronę internetową klinikabocian.pl.